Cześć, zapraszam Was dzisiaj na recenzję kosmetyków od firmy Golden Rose, o które wzbogaciłam się stosunkowo niedawno. Od około tygodnia używam je codziennie w makijażu i tak naprawdę pomyślałam sobie, że dzisiaj Wam opowiem, zdradzę takie moje pierwsze wrażenia co do ich stosowania. Czy one są ok, czy są godne uwagi, czy się sprawdzają w makijażu. To jest chyba najbardziej kluczowe pod kątem każdej recenzji. I zacznę od podkładów, bo u mnie akurat podkłady to są takie najbardziej istotne kosmetyki w każdym makijażu, no bo stanowią ramę pod całość i jeżeli mam dobry podkład, to wtedy czuję, że ten makijaż będzie dobrze wyglądał. Czasem jest tak, że kupię podkład i w domu się okaże, że to jest po prostu totalny bubel. Wygląda okropnie w świetle drogeryjnym, perfumeriach, w sklepach, gdzie mamy masę mm, sztucznego oświetlenia. Nie zawsze te kolory są dobrze oddane, stąd w domu w świetle dziennym jesteśmy w stanie dopiero zauważyć, jak ten podkład się prezentuje. Pewnie też tak miałyście, że nieraz kupiłyście jakieś kosmetyki kolorowe, a w domu się okazało, że to nie było to. Ok, zacznę od podkładu właśnie od firmy Golden Rose. I to jest podkład z tej linii długotrwałej, czyli Long Stay. Matowa wersja, szklana butelka, pompka, co jest ogromnym plusem, trzydzieści mililitrów. Kolor to jest numerek zero trzy i to jest bardzo jasny odcień. Niestety jego ogromnym minusem jest to, że jest w tonach różowych. Początkowo myślałam, że nie będzie wpadał w tony różowe, bo jedynka była zdecydowanie jaśniejsza i również różowa. Myślałam, że ta trójka będzie bardziej wpadała w tony żółte, no ale niestety lekko jest różowa. On zapewnia długotrwałe wykończenie. Ma S P F piętnaście, więc jakąś tam ochronę przeciwsłoneczną nam daje. Z tym, że niestety na drugim miejscu w swoim składzie zawiera parafinę. I ja już to odczułam. Po tygodniu stosowania tego podkładu niestety, ale lekko mnie obsypało, szczególnie w okolicach brody i czoła. Tam staram się tego podkładu nie dawać zbyt dużej ilości, no ale mimo wszystko jest ta strefa bardziej pudrowana, bo u mnie skóra jest mieszana w kierunku tłustej, głównie w strefie T. Stąd ten obszar twarzy najczęściej mi się ściera pod kątem makijażu, dlatego przykuwam do tego dość dużą wagę. Ten podkład bardzo ładnie się prezentuje na skórze. Formuła jest całkowicie odmienna niż Catrice H D, który uwielbiam pod kątem matowych podkładów drogeryjnych, tych tańszych. Ten dość ładnie się prezentuje na skórze, krycia mają bardzo zbliżone, natomiast on nie jest aż tak długotrwały jak Catrice. Ten po około sześciu godzinach już nie wygląda tak estetycznie, skóra się strasznie świeci, u mnie szczególnie, także wymaga poprawek w ciągu dnia. Catrice po ośmiu dziewięciu godzinach dopiero wymaga poprawek, a tak to siedzi na skórze jak po prostu ulał. Skóra wygląda przepięknie, troszeczkę mi się świeci w strefie T, ale u mnie to jest standard przy każdym podkładzie, natomiast reszta twarzy wygląda w nienaruszonym stanie, za co kocham właśnie Catrice. Natomiast ten podkład troszeczkę gorzej wypada pod kątem długotrwałości. Natomiast z tego co wiem, jest to jeden z najbardziej długotrwałych podkładów od Golden Rose, więc nie wiem, jak inne się sprawdzają te bardziej lekkie wersje, czyli rozświetlające czy wyrównujące koloryt. Natomiast akurat ta wersja Long Stay nie jest też najgorsza. Ten podkład bardzo ładnie wyrównuje koloryt, ładnie się stapia ze skórą, Nie tworzy takiej mega ciastkowej formuły. Niestety jest pudrowy i ta konsystencja również o tym świadczy. Dlatego, że jak sobie go rozprowadzę na skórze, on jest bardzo gęsty, taki dość treściwy podkład. Na pewno jest on fajny pod kątem teraz aury zimowej, dlatego że on zbuduje nam taką delikatną warstwę ochronną przed mrozami. Jeżeli chodzi o uczucie na skórze, to nie czuję mocnego ściągnięcia, ta skóra nie jest tak mega zmatowiona, natomiast jednak jestem bardziej fanką Catrice pod kątem matowych podkładów. Ten nie jest najgorszy, ale mimo wszystko to nie jest najlepszy podkład matowy. Ale baza od Golden Rose, czyli ta rozświetlająca, która już jest tak rozsławiona na internecie, że to jest e, szok. Także wszyscy pewnie już ją w większości mieli. Natomiast ja po raz pierwszy ją spróbowałam jakoś tydzień temu i się zakochałam w tej bazie. Naprawdę przepięknie rozświetla skórę. Ja lubię tą bazę bardziej niż L'Oreal Lumi Magic, którą także dzisiaj ze sobą zabrałam, żeby Wam pokazać porównanie, jak te dwie bazy ze sobą wypadają w zestawieniu obok siebie. Ta baza jest lepsza pod tym kątem, że jest taką bazą dwa w jednym, bo ona oprócz tego, że zapewnia świetlisty blask skórze, taki perłowy, piękny efekt glow, to w dodatku ma w sobie silikony, dzięki czemu działa także wygładzająco. Baza z L'Oreala nie ma tych silikonów, na pewno nie w takiej ilości jak Golden Rose, bo to czuć pod palcami podczas rozprowadzenia na skórze. Ona ma bardziej taką zbitą konsystencję, zbitą formułę, L'Oreal jest bardziej spływający. Ta baza też sprawia, że ta skóra jest jaśniejsza, bardziej gładka, nie widać drobnych zmarszczek mimicznych, no bo to działanie wygładzające myślę, że sprawia ten efekt. Tutaj jest baza z Golden Rose, a tutaj mamy bazę z L'Oreala. Jak widzicie, baza z L'Oreala jest totalnej, płynnej konsystencji, bo ona już tutaj sobie powolutku spływa. Jak sobie rozpracujemy na skórze te dwie bazy, no to L'Oreal sprawia naprawdę mega rozświetlenie. Ja tą bazę lubię używać szczególnie latem, wiosną, kiedy mm, preferuję bardziej takie świetliste wykończenie w makijażu, efekt glow. Natomiast ta baza z L'Oreala jest y, moim zdaniem nieco słabsza niż baza z Golden Rose, dlatego że baza z Golden Rose przepięknie się rozprowadza na skórze, tworząc bardzo delikatny, subtelny efekt tego rozświetlenia. Możemy ją używać tak samo jak L'Oreala, również na podkład przypudrowany jako baza pod rozświetlacz, bo one również się w tym celu idealnie sprawdzą. Ja też mam taki patent na bazy rozświetlające, że zanim aplikuję podkład, nakładam małą ilość bazy rozświetlającej obok podkładu, który sobie wyciskam na dłoni i gąbeczką typu Beauty Blender mieszam te dwa kosmetyki ze sobą i później nakładam na twarz, dzięki czemu zmieniamy troszeczkę wykończenie w makijażu. Na przykład podkład bardziej wygląda na taki rozświetlający, mamy świetlisty efekt w make-upie. No i mamy tak naprawdę dwa w jednym, więc możemy również się bawić w ten sposób z makijażem i z tymi bazami. Ja tą bazę uwielbiam i używam ją bardzo często w makijażu, szczególnie w okolicach tutaj pozostałej części twarzy z wyminięciem strefy T, bo tam jednak wolę wygładzenie, zminimalizowanie porów, więc w tej strefie raczej rozświetlaczy w dużej ilości nie używam. I teraz przejdźmy do produktów wypiekanych od Golden Rose, a więc puder, bronzer, róż, no i rozświetlacz z i milionem drobinek brokatowych, adekwatnie teraz do karnawału, także dla wszystkich srok naprawdę świetny kosmetyk, ale najpierw skupmy się na pudrze. Jest to puder mineralny Terracotta Powder w numerze zero dwa. Jest to puder wypiekany w przepięknym odcieniu. On nie jest bardzo jasny, nie bieli skóry. Przy okazji ten przepięknie stapia się ze skórą. Jest jakby pudrem transparentnym, dlatego że nie zmienia koloru naszych podkładów. Ja dzisiaj w większości wykonałam sobie makijaż właśnie kosmetykami od Golden Rose. Natomiast ten puder uwielbiam. On się nadaje świetnie i w okolice pod oczy, na przykład możecie gąbeczką zwilżoną go nakładać albo pędzlem. Jest naprawdę tak drobno zmielony, jest jedwabisty, przepięknie wygładza. Naprawdę to jest dobrej jakości puder, niedrogi, bo on kosztuje około trzydzieści złotych i jest to puder moim zdaniem naprawdę wart uwagi. Jest bardzo dużo kolorów do wyboru, także możecie sobie testować. Ja się przekonałam teraz do tych pudrów, więc na pewno będę po niego częściej sięgała, zwłaszcza że on ma takie działanie wygładzające. Ja bardzo lubię takie pudry, szczególnie wypiekane. Bronzer, czyli również puder Mineral Terracotta Powder w numerze tym razem zero dziewięć. I to jest przepiękny odcień w ciepłej tonacji. To już bardziej bronzer służący do ocieplenia twarzy niż do konturowania, dlatego że on ma taki no, ceglasto-mleczno-czekoladowy odcień, więc nie jest w chłodnej tonacji idealny do konturowania. No ale jako przyciemnianie takiej optycznej skóry, przybrązowienie jej to jak najbardziej. On też ma w sobie delikatne drobinki, przepięknie połyskuje. No i jest to kosmetyk niezwykle delikatny, subtelny. Nim sobie plam nie zrobimy, możemy go bardzo ładnie rozblendować na skórze. Nakładam go skośnym pędzlem typu Hakuro H dwadzieścia cztery bądź innym typem pędzla i mieszam sobie to później z różem, żeby to się przepięknie ze sobą połączyło. Bardzo dobrej jakości kosmetyk. No i jak jesteśmy już przy różach, które ja uwielbiam, co możecie zauważyć na niejednym moim filmie, że tych róży nakładam naprawdę tonę, bo uwielbiam ten kosmetyk i ja wychodzę z założenia, że róż i już. Jest to również produkt od Golden Rose w numerze dziesięć, to jest Blush On i to jest przepiękny odcień takiego koralowego mm, różu. Bardzo ładny, subtelny, dziewczęcy odcień, nawet mi przypomina delikatnie produkt z Milani Luminoso, ten najbardziej słynny chyba kolor. Bardzo dobra pigmentacja. Ten kosmetyk używamy w niewielkiej ilości, z ilością taką naprawdę mini, mini, żeby nie zrobić sobie plam, bo on jest mega, mega po prostu napigmentowany. Ja go nakładam w niewielkiej, dość subtelnej właśnie ilości, strzepując nadmiar z pędzla, no i mieszam go z bronzerem, bo one mają bardzo zbliżone do siebie kolory, bo obydwa są w ciepłych tonacjach, to nie są róże w chłodnych, oczywiście takie Golden Rose także posiada, ale ja przy moim jakimś takim cieplejszym tonie karnacji oliwkowym bardziej preferuję róż w tego typu kolorach, dlatego że podkreślają moją urodę i ten róż jest naprawdę super, bardzo go lubię. Także używam go na co dzień i teraz jeszcze Wam pokażę z wypiekanych kosmetyków rozświetlacz, kosmetyk z dużą ilością drobinek brokatowych i tutaj mamy Terracotta Stardust w numerze sto osiem.
I to jest przepiękny rozświetlacz. Mam nadzieję, że to będziecie mogły zauważyć, ale tutaj jest tonę drobinek. Przepięknie on połyskuje na skórze. Ja go nie tylko nakładam na twarz, ale także tutaj w okolicach dekoltu, dlatego że on idealnie się nadaje do jakiejś kreacji z wycięciem z przodu bądź z tyłu. I to jest tego typu kosmetyk, który nie jest jak typowy rozświetlacz, bo on nie zostawia tafli, która odbija światło, tylko to jest kosmetyk, który służy do rozświetlenia pewnych partii ciała, twarzy, przez te drobiny brokatu odbija przepięknie światło, więc to jest całkowicie inny typ kosmetyku. Nie miałam ochoty kupować póki co rozświetlaczy z Golden Rose, bo mam ich sporo, więc skupiłam się bardziej na takich brokatowych, srokowych kosmetykach, które teraz właśnie na karnawał będą idealne do różnego rodzaju makijaży. I na sam koniec pokażę Wam dwie najnowsze pomadki od Golden Rose, tej nowej kolekcji. Mam numerek jedenaście oraz siedemnaście i zaraz Wam pokażę swatche tych pomadek. To są takie kolory dość nudziakowe, takie neutralne, myślę, że w większości do makijażu dziennego. Jeżeli chodzi o ten numerek jedenaście, to jest taki kolor bardziej wpadający w brąz, dość neutralny odcień. Ja bardzo lubię takie kolory, stąd ostatnio dość często je wybieram z różnych marek. Ta pomadka jest przepiękna, to jest bardzo ładny kolor. Jeżeli używam w makijażu brązów na powiekach, to często właśnie sięgam po ten numerek jedenaście, a numerek siedemnaście jest już bardziej wpadający w róż, ale też taki dość neutralny, nudziakowy. Pigmentacja jest świetna tych pomadek, także naprawdę bardzo, bardzo je lubię. No i numerek siedemnaście jest taki różowy, także też dziewczęcy, kobiecy, lubię takie kolory. One są neutralne, pasujące do wszystkiego, tak naprawdę do każdego typu urody. No i są bezpieczne w makijażu, bo jeżeli czasami się zastanawiamy, jaki kolor pomadki użyć w tym make-upie, to zawsze sięgamy takie neutralne, więc wypadałoby takie posiadać w kufrze. I jeszcze mam też tą wersję Crayon, czyli matową pomadkę w wersji mm, sticków. I to jest numerek dwanaście, też bardzo ładny kolor. Ja lubię też te sticki, dlatego że one po pierwsze nie wysuszają tak ust jak matowe pomadki płynne, również są długotrwałe, no i mamy całkowicie inny typ wykończenia. Ja akurat dzisiaj na ustach nie mam Golden Rose, dzisiaj użyłam sobie pomadkę Bell i również o tych pomadkach Wam nagram film, bo Bell teraz w Biedronkach wypuściła nowe kolory pomadek matowych, płynnych, także mam wszystkie cztery, pokażę Wam je w innym filmie w swatchach na moich ustach, żebyście mogły zobaczyć, jak one się prezentują. No ale pod kątem tych pomadek z Golden Rose to są przepiękne, bardzo mi się podobają, wszystkich trzech używam i to są naprawdę jedne z najlepszych pomadek matowych, jakie miałam kiedykolwiek. I to już wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się ta recenzja podobała, proszę Was o łapkę do góry i napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie kosmetyki od Golden Rose najbardziej Wam ostatnio przypadły do gustu, co testowałyście nowego, albo jaki jest taki Wasz ulubiony kosmetyk od firmy Golden Rose, oprócz pomadek matowych, bo to wiem, że na pewno napiszecie, ale może jakieś inne kosmetyki również byście mi poleciły, bo chętnie również odwiedzę firmę Golden Rose w najbliższym czasie. Cały czas czekam na tą paletkę do konturowania od Golden Rose, jest non-topper niedostępna, a bardzo chciałam ją również przetestować, wykorzystać w makijażu.
I sprawdzić, jak ona się ma na przykład do mojej ulubionej palety do konturowania z Kobo, którą już tak zmaltretowałam, że w każdym kolorze mam denko, także teraz szukam nowego zastępnika. Ok, żegnam się z Wami, życzę Wam udanego dnia, do zobaczenia w kolejnych filmikach, trzymajcie się ciepło, pa pa!